Witam w Starym Gierałtowie, w plenerach, robię fotografie i nagrywam klipy o cudownych terenach Doliny Białej Lądeckiej. Maj, przyroda przecudowna, przebarwienie drzew, liści, wspaniałe motywy do fotografowania. Można wypocząć, nawdychać się świeżego powietrza. Rano kijki i teraz górki, aktywny wypoczynek. Zapraszam do oglądania wideoklipów i poznawania Kotliny Kłodzkiej. Dziękuję. Witam czternastego maja dwa tysiące trzynastego na wypoczynku w O W S Trojan w Lądku Zdroju. Pogoda idealnie dopisuje, słonecznie, ciepło. Zaraz wybieram się na szlaki turystyczne w Góry Bialskie. Pensjonat bardzo dobrze położony jest przy lesie, wiele ścieżek edukacyjnych, przede wszystkim na kijki, pitball tutaj na łące, stok bardzo ładnie nasłoneczniony, tylko wypoczywać. O W S Trojan dysponuje wieloma miejscami, całorocznie jest czynny, bardzo miła i fachowa obsługa. Zapraszam. Dzisiaj wybieram się wzdłuż Białej Lądeckiej, starymi wioskami, tam moimi ulubionymi trasami, troszkę ukieconymi łąkami. To wszystko postaram się przedstawić na tym wideoklipie. Teraz chwilę jeszcze pooglądamy teren O W S Trojan w Lądku Zdroju.
I'm back in the saddle, but I ain't got no horse. Just bucking a two by four trying.